Ciąg A N jest określony wzorem takim dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Piąty wyraz tego ciągu jest równy. Mamy jakiś tam wymyślony wzór ciągu liczbowego. Jeżeli chcemy obliczyć piąty wyraz, to musimy pod n podstawić piątkę, czyli liczymy wyrażenie dla n równego pięć, dwukropek. No i tutaj sobie policzymy. Pod wszystkie n, które występują we wzorze, podstawiamy piątkę. Te wzory będą abstrakcyjne, czasami jakieś ułamki, czasami jakieś funkcje kwadratowe, liniowe, ro-, rozmaite. Pod wszystkie n, które występują w tym wzorze, podstawiamy piątkę. Nieważne, ile tych nów występuje, czy dwie sztuki, czy trzy, czy cztery, czy, czy pięć i tak dalej. dwa razy dwadzieścia pięć i liczymy. Czyli mamy trzy pięćdziesiąte. No i szukamy takiej odpowiedzi i jest to odpowiedź B.